No kochani, halo, halo, witamy serdecznie. Trzeci raz łączymy się z Mirska. Dzisiaj może nie trzeci, ale przy trzecim meczu. Witam Was serdecznie, przepiękna pogoda, cudowna sceneria, śliczna okolica w pomarańczowych strojach nasze Liski przy linii bocznej obok trenera Łukasza, Kudełek i Nadia czekają, kochani, na swoje minuty w meczu. Natomiast my dzisiaj w tym momencie z naszymi przyjaciółmi z Gryfowa rozgrywamy zawody. Słuchajcie, klub mi bardzo bliski, jeden i drugi w, w Gryfowie. Pozdrawiamy serdecznie Krzysia, to nasz serdeczny przyjaciel, kochani, nieprawdopodobna postać, osoba, nie zostawił nas w ogóle tutaj w kłopotach, które dotknęły naszą rodzinę, kochani. Wspiera nas duchowo i nie tylko, kochani. Natomiast no, macie wspaniałych ludzi w Gryfowie, tak muszę powiedzieć, bez żadnej żenady. Natomiast w tej chwili, kochani, dzisiaj ich nie ma, dlatego że Krzyś jest na majówce, swoje obowiązki. Krzysiu, pozdrawiamy Ciebie serdecznie i Twoje maluchy i całą Twoją rodzinę, kochani. Natomiast w tej chwili gramy z Gryfowem, kochani, w roczniku dwa tysiące ósmym. Arek przy linii, kolejna sympatyczna postać, kochani, i e, trzeci mecz zawodów. Natomiast przypominam, że dzisiaj moje serduszko mocno podzielone pomiędzy, kochani, tutaj, bo tu są moje dwa szabełki najmłodsze i między... E, ale piękny rajd i to gol! Ale sklepali, brawo, brawo kochani za altruizm, brawo, jaki piękny podział. Chłopak położył bramkarza, mógł sam kończyć, natomiast puścił piłę do boku. jeden zero, otwieramy wynik z Gryfowem. Gratuluję serdecznie pięknej akcji. Natomiast zobaczcie, jaka sceneria. Tam w tle widzicie góry, widzicie trasę zjazdową, kochani. Jeszcze resztki śniegu zalegają, natomiast Śnieżka jeszcze mocno pokryta śniegiem, czyli okolice Szklarskiej, Karpacza, tam tego śniegu jest jeszcze sporo. No nie chce się zima rozstać i my już jakoś za tobą zimą specjalnie nie tęsknimy. Kochani, jakoś nie było szczególnych mrozów tej zimy, ale jest taka nieprzyjemna, nękająca, długa, cały czas, kochani, dokucza. Codziennie jakaś tam pół taczki czy taczkę palimy, także naprawdę ja jestem już bardzo zmęczony i finansowo, i ekonomicznie, i depresyjnie, kochani, jest mało słońca, natomiast dzisiaj jest piękny dzień, dużo słonka świeci. Do tego patrzcie, gramy w piłkę, ale to chyba nie będzie uznana bramka, tak, bo tam była ręka, tak. Nie, nie, to nieuznane, tam była ręka, ale klub kibica, ale klub kibica pięknie reaguje, tak to ma być, brawo, gratulujemy. Za ciepły i wspaniały doping, kochani, e, rodzice to najwięksi kibice, pamiętajcie i pamiętajcie, że nie jesteście żadną lożą szyderców czy krytykantów, kochani, tylko wy jesteście, kochani, od znalezienia pozytywów w trakcie meczu, pozytywów za zagranie, nie jak pociecha nie trafiła gola, tylko jak pociecha trafiła albo dała ładne podanie, kochani, o tym się rozmawia. A to, że nie trafiła, to tamten pan, który przy linii się teraz, kochani, yy, yy, Patrzcie, no mamy bramkę, pięknie wykonany rzut wolny pod samą poprzeczkę, kochani. Natomiast tak jakoś chyba bez muru ten rzut wolny poszedł na lekko. Także no fajny, zacięty pojedynek. Brawo, gratulujemy. jeden jeden. Jak wiecie, kochani, wyniki w dziecięcej piłce są ważne. Cały czas powtarzamy, kochani, że może inaczej. Ja nie jestem zwolennikiem powtarzania, że nieważne, że tylko zabawa. Ja jestem, kochani, za tym, aby były ważne, ale w umiarkowany sposób. To znaczy, że musimy uczyć dzieci tego, że oni grają o wynik, że w sporcie chodzi o osiąganie jak najlepszych wyników, ale jak mamy, kochani, drużynę, to pamiętajmy, że nie jedziemy jednym, jednymi koniami, kochani, do mety, tylko musimy dać pograć wszystkim. Jeżeli macie takie w klubie sporo takich, kochani, takiego potencjału ludzkiego, kochani, o różnym poziomie umiejętności, to organizujcie dwa rodzaje turniejów, kochani, turnieje A, turnieje B. Jedne obsadzone mocniej z, z mocnymi drużynami, drugie ze słabszymi. Niech te pociechy grają same z sobą, dlatego że, kochani, no mają, ale pięknie, Petr Czech, kochani, tam robi w bramce niesamowitą robotę. Słuchajcie, ja wcale się nie nabijam, nie żartuję, kochani, jest kolega, jest przyjaciel, kochani, w bramce z kaskiem ochronnym Petra Czecha. Natomiast fajnie to wygląda, kochani, no taka miniaturka bramkarza z, z, z Premier League. Ale, kochani, no naciskamy, ale do sieci nie wchodzi nic. Natomiast Natomiast za kilka... Ach! Ja cię kręcę, jaka akcja! Jakie to było piękne, kochani. No, a i drogi do bramki nie znalazło. Piękne to było, nie? Śliczne. Naprawdę piękna, piękna kolejna akcja. No dobrze się to ogląda, natomiast my za dosłownie minutę będziemy mieć najprawdopodobniej nasz mecz. Za chwileczkę będziecie mieć, kochani, yy, <laughs> mecz, przepraszam, za momencik rozpocznie się mecz na Słowacji. Ja przypominam, że w ręku mam telefon i pół serduszka jest tam z naszymi miedzianymi. Akademia K G H M z rocznikiem dwa tysiące sześć, tam nasz Gutek rozgrywa super zawody, z tego co słyszę tutaj w waszej opinii. Podglądamy mecze na żywo, kochani, jest live stream kamera. Ach, teraz z tego wyprowadzenia mogliśmy dać prezent. No, nie skorzystali z tego z Gryfowa zawodnicy, także mamy cały czas jeden jeden. No mecz mocno, kochani, stykowy, także myślę, że tutaj chyba Kudełek nie znajdzie swoich minut na boisku. E, natomiast Natomiast, kochani, tak, kończy się mecz, Walencja ogrywa trzy jeden tutaj na Słowacji, także za momencik wyjdą nasi miedziani do akcji, a wy zobaczcie w międzyczasie meczyk. Słuchajcie, ja obiecałem i, i, i tak wam mówię, że ta transmisja leci poza kolejnością, kochani. Ten weekend po zakończeniu turnieju Kudełka z Gryfowa z rocznikiem dwa tysiące dziesięć puścimy wam tą serię ze Słowacji i tutaj z, z Żagania. Oj, patrzcie, to gol będzie. Ale jakby długiego szukał chłopak, miałby gola. Natomiast no, y, Powiem szczerze, kochani, że jakby troszkę chyba zaczął tutaj dominować w tej chwili U K S Gryfów. Ja bym chciał wam przypomnieć, kochani, że właśnie szalik, dostaliśmy szaliki od Krzysia, kochani, właśnie z U K S Gryfów. Jeszcze szalik trafi na konkurs, który dla was zorganizujemy. Także bądźcie aktywni, bądźcie czujni i szalik tutaj z Gryfowa trafi, kochani. Oj, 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 oj. Aj, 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 uwaga, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, jak oni bez pressingu tutaj, patrzcie, jak oni bez pressingu tutaj. No brawo za spokój i zimną krew, słuchajcie. No zmieniamy połowy. To teraz w tej chwili, póki przemeblowanie, ja na chwilę się wkręcam w mecz. Zobaczę, kochani, poczytam komentarze. Zobaczę w tej chwili, kochani, czy gramy, na którym boisku, jak to się toczy. Bo dzisiaj, kochani, jest piękny dzień i tu, i tam. My na razie z dwoma zwycięstwami, z remisem, bo to jest jeszcze remisowy mecz. A Gutek dzisiaj z trzema zwycięstwami, z jedną porażką, z czego jedna, jedno zwycięstwo, no takie kluczowe, kochani, z West Ham United trzy jeden. W waszej opinii Gucio zabrał, zagrał dobry mecz, były asysty, były piłki otwierające, także no jakby swoją inteligencją gdzieś tam się troszkę nam Gucio piłkarską okazał. Natomiast teraz się szykujemy do kolejnego meczu i teraz ja na chwileczkę zamilknę z komentarzem, kochani, pozwólcie, poszukam sobie, o której godzinie Gutek rozpoczyna meczyk, dobrze? Także w tej chwili zostawiam was z piękną naturą, zostawiam was, kochani, na boisku, czekamy na drugą połowę meczu Liski Olszyna Gryfów. Dobrego meczu.
Piotrek, bliżej! Nie cofajcie się. Nie daj, nie daj! Za łatwo! Teraz! Nie, Szymon, nie patrzysz w ogóle, co tu gra! Kuba! Nie daj, na raz znowu!
Ach, blisko słupka, kochani, blisko słupka był teraz, kochani, ten strzał, mogło to wpaść. Jednym okiem jestem na boisku, drugim w telefonie. Nie ma komentarza, kochani, ale no dzielę uwagę.
Merek, skup się tam. Do środka! Dawaj daleko. Kuba, wyżej Kacpra, graj, wyżej Kacpra.
Kochani, sporo komunikatów idzie z boku. Myśmy się kiedyś nad tym zastanawiali. Ja sam byłem bardzo aktywnym rodzicem, kochani, i jakby prowadziłem na joysticku Gutka. Natomiast od jakiegoś czasu, brawo! Pięknie! Od jakiegoś czasu tego nie robię, kochani, dlatego że jednak doszliśmy do wniosku, że no mózg, a szczególnie dzieci, kochani, ma no, inne percepcje i w tym momencie, jak on słyszy pięć komunikatów od rodzica, który jest najwyższym autorytetem, od trenera, który powinien być mocno autorytetem. Pracujcie, rodzice, nad tym, żeby trener był autorytetem w oczach waszych dzieci. To nie może być tak, że siadamy w kuchni i mówimy, ale ten wasz trener to patałach, siedzisz na ławce zamiast grać, albo jak on tak może cię trzymać na, na rezerwie, jak ty, czy tam na obronie, jak ty jesteś napastnikiem i tak dalej. Kochani, e, ufajmy i budujmy autorytet trenerom, bo tylko wtedy coś z tego będziecie mieć. Natomiast jeżeli zniszczymy trenerowi autorytet, to pamiętajcie, kochani, że czego my możemy nauczyć własnych pociech, ano tego, co sami robimy. Jak gracie w B-klasie, to jest na to szansa, że gdzieś tam dzieciak zagra, czy w A-klasie i tak dalej. Także mamy w tej chwili rzut karny, no kluczowy moment dla tego meczu. Także w tej chwili, no zobaczmy, jak to się rozstrzygnie. Na razie jeden jeden, tak? Tak. jeden jeden, kochani, w meczu dla mnie przyjaźni, dlatego że i Gryfów, i Liski są mi bardzo bliskie. Czekajcie, żebym nie zasłaniał, a z drugiej strony, żebyśmy... Ach, kochani, soczysty strzał, natomiast no nie z tej strony słupka, kochani, i dalej wynik jest jeden jeden. Jak to w meczu przyjaźni bywa, mamy remis. Emocje duże, dużo rodziców, kochani, tak jak mówię, no, rozgrywa zawody razem z dziećmi. Jest to pozytywne, że żyjecie życiem dzieci, kochani, ale trzeba chyba czasami im troszeczkę dać pożyć ich własnym życiem, dać im możliwość własnego myślenia, bo to jest rozwojowe, bo to stwarza, kochani, inteligencję piłkarską, bo to... Kiedyś mój trener mnie z tego też wyleczył ze szkoły. Mówi, Sebastian, mówi, jeżeli Gutek będzie słyszał twoje komendy, to najprawdopodobniej będzie słyszał do końca życia. Mówi, ty sobie wyobrażasz, że, że, że Gutek usłyszy cię, jak będzie grał na Santiago Bernabeu? Ja mówię, nie no, co ty? A on mówi, no właśnie, a jak będzie grał gdzieś tu na pobliskich, słuchajcie, wioskach, to na pewno cię usłyszy i wszystkie komunikaty. Także daj mu szansę, <laughs> bo, bo no, no i, i, i ma rację. No, ja zrozumiałem się, odcięłem wtedy, kochani, od tego, także ja wiem, że nasz kanał jeszcze mocno was em, edukuje. W każdym bądź razie w tym momencie jesteśmy w trakcie meczu Gutka, także po tym spotkaniu, jak się zakończy mecz z Liskami, teraz z Gryfowem, ale piła, to może być gol, podziel się i gol, tak. Brawo, brawo, dobrze, że się podzielił, kochani, bo no mielibyśmy kłopot. Jakbyśmy tutaj samemu próbowali, bramkarz skracał kąt, bramkarz jest świetny, kochani. Ten kask Petra Czecha zobowiązuje. Tato właśnie wspiera, daje, kochani, chyba piątkę, bo widzę, że troszkę podłamała bramka naszego piłkarza. Natomiast tak naprawdę właśnie taka rola rodziców, kochani. Nie krytykować, tylko wspierać. Zrobiłeś co mogłeś, naprawdę. No trudno, pech, coś, kochani. No bramkarz naprawdę bardzo pozytywnie się tu zachował, natomiast przy dwa jeden, no co on może zrobić, kochani? Gramy na drugi szeroki słupek, dzielimy się piłką i to jest gol. No gorzej jak próbujemy to rozegrać sami, to wtedy bramkarz ma większe szanse, bo skraca kąt, kochani, wystawia nogi i zamyka nam większą część światła bramki. Dlatego no tak to, kochani, działa. W każdym bądź razie no piękne, zacięte widowisko. Mamy cały czas w tej chwili, a nie, dwa jeden, przepraszam, teraz przecież weszła bramka na dwa jeden. Także Liski na razie, kochani, kontynuują swoją zwycięską pasę, je, passę, przepraszam.
Piękna piła i... Ach, kochani, wchodzi to do bramki trzy. No, najtrudniej napocząć. Bramkarz bardzo, kochani, przeżywa ten, ten zawody, natomiast głowa do góry, naprawdę nic się nie stało. No, widzisz, tak to jest, naprawdę. W moim odczuciu dokładnie jest tak, jak mówię, zrobił naprawdę wszystko. Natomiast, kochani, no jakby piłka tego uczy, uczy właśnie przegrywania. Wiecie, choćby po co? Choćby po to, jak wam mówiłem, żeby w sytuacji życiowej, która nas spotkała, która dotknęła mnie i moją rodzinę, żeby umieć sobie poradzić, kochani. Tego uczy sport. Wszyscy z was, ci, którzy gracie aktywnie sport, uczycie się wygrywać, przegrywać. Kiedyś będziecie umieli z pokorą przyjąć dobre rzeczy od losu i, no i z, z, dużym, z dużą siłą w te trudne sytuacje, kochani, jakby te trudne sytuacje przejść, tak jak my to robimy w tym momencie. Ja nigdy nie uprawiałem czynnego sportu, ale cechy, które mam, jak najbardziej mnie do tego obligują. Myślę, że byłbym dobrym piłkarzem, że byłbym dobrym sportowcem. Nasia, kochani, na boisku. Także mamy w tej chwili e, trzy trzy jeden na boisku. Patrzcie, jak się Naśka rozpycha. Świetnie, nie dała, chłopak wybił piłkę. Mamy piłkę na aucie. Natomiast słuchajcie, piąta minuta meczu. Zaraz spróbujemy ustalić, jaki jest wynik naszego Zagłębia i naszego, kochani, Gutka, jakim tam idzie w kolejnym spotkaniu. Być może z komentarzy dowiemy się, kochani, które miejsce w tabeli mamy po tym zwycięstwie z West Ham United. Jest Nasia na, na... Ale piła, kochani, za głęboko troszkę, ale brawo. Koniec meczyku, wygrywamy trzy jeden, gratulacje, Liski łapki w górze, kochani, klub kibica się cieszy, gratulujemy jeszcze raz serdecznie, bramkarz głowa do góry, Aruś głowa do góry, głowa do góry, kochani, pozdrawiamy serdecznie jeszcze raz jednych i drugich. Pamiętajcie, wygrywamy z pokorą, przegrywamy z pokorą. Jedno i drugie uczy e, tych rzeczy, przynajmniej tak próbujcie to robić. W tej chwili kończę, kochani, relację tutaj z boiska. E, Jeszcze raz gratuluję serdecznie Liskom, trzecie zwycięstwo naszej drużyny. No, Nasia jakby końcóweczkę tutaj załapała w tym meczu. Kudełkowi nie dane było wejść w ogóle, ale mecz był naprawdę z kategorii tych trudnych. Także piękną scenerię rzućcie jeszcze raz na to cudowne pasmo górskie, szczególnie ci z Was tam z nadmorza, z północy, z Mazur, kochani, są to dla Was obce obrazki. My mamy tą przyjemność, że sześćdziesiąt kilometrów od domu, widzicie, możemy już takie rzeczy oglądać. Natomiast wracam teraz do czatu, kochani. I teraz spróbuję ustawić kilka rzeczy. Jestem za Lechem Poznań. Kubas, chciałbym, żeby padł taki wynik. Hehe, Kubas. No, ktoś tu brzydkiego słowa użył, nie będę cytował. Nie przeklinaj, o pięknie, że ktoś go Prostuję, to jest kulturalny czat, kochani. Natomiast Wisła remisuje z A C Czerwoni chyba, czyli ja myślę, że to Trenczyn czerwony jest, A S Terczyn, czyli gospodarz z Wisłą. Taki mecz leci aktualnie, szósta minuta na głównej murawie. Natomiast Wisła grała już z Zagłębiem, tak, wygrała dwa jeden, ale ładny mecz zagrali. Zagłębie na razie zero zero, kochani. Taka informacja jest na dwunastą dwie. Ym, tak, Gucio po słupku, ale bez gola. Aj, szkoda. Trafił Gutek słupek, kochani, i gola nie ma. No szkoda, Kuba. Aj, Kuba z blisko. Aj, i teraz też, aj, kochani, no szkoda. Mamy jeden, jest, brawo. Mamy pierwszą bramkę, kochani. Zagłębie prowadzi jeden zero. No. Ech, oddycham pełną piersią. Jestem, kochani, w cudownej okolicy. Do tego piękny mecz. Natomiast ja przypominam tylko w tej chwili, zobaczcie, włączę pełen podgląd. Odsunę się troszeczkę od słonka, żeby było więcej widać. Zobaczcie. Kto strzelił? Dajmy komunikat. Jak mu wjechał? Brawo, jest jeden zero. Kto strzelił? No tego nie wiemy, kochani. Natomiast e, biedny Marcel, chyba Marcela faulowali ostro, kochani. No, muszę wam powiedzieć, że czeski, słowacki futbol naprawdę przypomina e, bardzo agresywny futbol. Myśmy mieli okazję grać w Czechach, kochani, e, dramatyczny mecz. Naprawdę to bardziej przypominało, tak jak wam mówiłem, rugby i hokej. Taka mieszanka. Słuchajcie, pozwalali grać rękami, przepychali się, bili. Tak, tu jest faul, po prawej stronie gramy. Tak śmiem twierdzić, że po prawej stronie leży pomarańczowo Marcel. No szkoda by było, jakbyśmy, kochani, Marcela tracili w tym, w tych zawodach. Marcel jest bardzo bramkostrzelnym zawodnikiem, jest takim właśnie lisem z przodu. No, lis jest też potrzebny, natomiast pamiętajcie, że lisowi też ktoś piłki musi nagrać, bo tak to działa, kochani. To nie jest tak, jak ktoś tu na czacie próbował przed sekundką nam wytłumaczyć, że <laughs> wartościowi zawodnicy to ci, co strzelają bramki, kochani. Gdyby tak było, to w myśl tego, co tu on pisze, to obrońcy są do niczego, słuchajcie, chyba że Ramos, bo on wali z głowy prawie w każdym meczu. Natomiast no Pepe też coś tam czasami strzeli. Albo słuchajcie, co z pomocnikami, którzy ciężko pracują, jak Ozil nie strzelając bramek, bo ostatnio się Ozil rozstrzelał. Słuchajcie, a co powiedzcie z, z pięknymi odbiorami, a z podaniami otwierającymi? Słuchajcie, no ktoś te piły nagrywa, także tak naprawdę, kochani, na wygraną i przegraną pracuje drużyna. Na każdego króla strzelców pracuje drużyna. To nie jest tak, że se wziął bramkę ze środka, wszystkich okiwał i gola strzelił. Pewnie raz na jakiś czas się uda taką akcję zrobić. Nusiu, trzy zwycięstwa, tak? To był trudny meczyk chyba, wiesz? Gratulacje, dawaj żółwika. E, No krótko grałaś troszeczkę, no ale to był bardzo trudny meczyk. Może trener bał się, że tu może być za bardzo fizycznie yy, ciężko. Ale ty już teraz fizycznie sobie świetnie radzisz. Słuchajcie, no Nasia troszkę zła, bo, bo faktycznie no, yy, ogon dostała w tym meczyku, ale kochani, widzicie, rolą nas ojca jest nie jakby krytykowanie decyzji yy, pana trenera, tylko wręcz yy, staranie się dziecku przekazania yy, jakiejś informacji, dlaczego taką decyzję trener podjął. Ja yy, myślę, że tak mogło po prostu być, kochani, że mecz był trudny, do końca stykowy. Nie wiem, czy czasami nie nawia na wagę wygrania całego turnieju, kochani. Natomiast no, w, w turnieju O Z P N mają to do siebie, kochani, że yy, potem ci z najlepszym rankingiem jadą na wojewódzki, kochani, i tam grają o yy, prymat najlepszej drużyny danego okręgu, w tym przypadku O Z P N Jelenia yy, Góra. Także yy, natomiast słuchajcie, co w komentarzach jedno. Czy Marcel już się podniósł? Tak, mecz już trwa. Widzę po prawej stronie, kochani, natomiast mm, natomiast nie e, widzę komentarzy. Może umówmy się, kochani, tak, że ja w tej chwili jest dziesiąta minuta, e, około minuty e, osiemnastej, bo czat się wyłączył, około minuty osiemnastej, słuchajcie. Tak, myślę, że jak teraz ktoś napisze, to coś się pokaże. Około minuty szesnastej się pojawię, bo w tym momencie Wisła z czerwonym Treczynem gra, czyli z Terczynem z czerwonym. Natomiast w tej chwili my jakby... Czekajcie, o tak siądę. My jakby... Mm, za momencik wrócimy. Natomiast chciałbym tylko jeszcze dokończyć myśl odnośnie tego czatu i tego strzelania bramek, kochani. Jak Gutek miał tych lat siedem, osiem, dziewięć, to my też jakby mocno na to zwracaliśmy uwagę. Goniliśmy te wszystkie świecidełka, statuetki. Gutek ładował z połowy, no każda piła w bramę i tak dalej. Słuchajcie, natomiast nie było czasu na naukę w tym czasie, takiej naprawdę naukę piłkarską, gdzieś zagrać z przodu, zagrać z tyłu, zobaczyć, jak się obracają obrońcy. Dlatego wspaniale się trafiło, trafiliśmy do Zagłębia, tam zaczęliśmy dryblować więcej, tam zaczęliśmy technikę prowadzić, tam zaczęliśmy, słuchajcie, chociaż Gutek długi okres jeszcze dawał te piłki, chciał bardzo grać drużynowo, zespołowo, a Lubin jednak bardziej tak indywidualnie rozwijał zdolności, umiejętności i powiem wam, kochani, że dzisiaj Gutek, owszem, jak gdzieś jedziemy z jakąś drużyną tutaj, kochani, pomagać gdzieś w ramach zabawy, czy jakąś tam naszą podwórkową Yellow, jedziemy się pobawić, bo wiecie, że nasza filozofia jest do dwunastego roku życia się bawimy, a potem koniec, klamka zapada, przebieramy się, ubieramy się, żegnamy się, dajemy buźki, życzymy powodzenia i rozpoczynamy jakby profesjonalną karierę. A w tej chwili, w tej chwili się bawimy do dwunastego roku życia i taki mamy do tego, kochani, stosunek. Natomiast co chciałem jeszcze powiedzieć, w tej zabawie, jak widzicie, i tak jest mnóstwo profesjonalizmu.
Natomiast powiedzcie mi tak, przecież Filip Starzyński w Zagłębiu Lubin nosi miano jednego z lepszych zawodników, których posiadamy. Słuchajcie, wcale nie jest taki bramkostrzelny. On bramki strzela raz na jakiś czas, ale tak naprawdę daje piły i to takie piły, że fiu fiu rufiu. Czyli słuchajcie, jakby jego wartością dodatnią największą nie jest to, że z rzutu wolnego czasami ładnie coś tam strzeli na kilka prób. Tylko kochani, te piłki, które daje i dzięki tym piłkom, kochani, chyba Arek Woźniak w Zagłębiu ma tych bramek strzelonych najwięcej, kochani, tak? Czy, czy gdzieś go goni ta mecik, no nie znam statystyk, nie chcę tego kłamać w tej chwili, ale pamiętajcie, kochani, że jakby nie ilość bramek jest wykładnikiem, kto jest najlepszy, kto najgorszy. Może w tych rocznikach jak Kudełek, kochani, jak jedzie Kudeł na turniej ze swoim rocznikiem U dziesięć i strzela dziewiętnaście bramek z dwudziestu, które wpadły, no to znaczy, że zrobił przewagę tam. Ale to są mecze, gdzie się gra samemu, samemu biega i tak dalej. Natomiast potem, kochani, im starsi, tym coraz więcej osób potrzeba do osiągnięcia sukcesu. Piłka nożna to sport zespołowy, ale od pewnego okresu życia. Natomiast na początku trzeba się nauczyć indywidualnie grać. Takie ja mam odczucia i taką wiedzę wo- wobec swojego, swojej piłkarskiej świadomości. Natomiast zastanawiam się, dlaczego czat się nie pokazuje. A jest tu. Wisełka też strzeliła. Wisła dwa zero prowadzi, kochani. Nadal jeden zero chyba wygrywamy, ale bramkę strzelił ten z Wisły z połowy. Brawo Wisła. Biedna reklama już drugi raz leży. Co z tym sędzią? Zagłębie jeden zero. Słuchajcie, no nie wiem jaki jest wynik, jest trzynasta minuta. Może spróbuję... Czekajcie, Seba napisał Zagłębie jeden zero ze znakiem zapytania, także być może wygrywamy jeden zero. No tu po prawej stronie gramy, tu gdzie kciuka wam teraz pokazuję. O tu o. I w tym momencie, kochani, no mamy tylko kawałek boiska. Widzimy co prawda bramkę. A tu w tą stronę to możemy widzieć tylko, wiecie co, że się drużyna wróciła i ustawiła na swoich pozycjach początkowych, czyli obrońcy się cofnęli do siebie, napastnicy, pomocnicy wszyscy wracają na swoje miejsce. Także, kochani, natomiast jeszcze co do pozycji na boisku, kochani, w wieku dziesięciu lat komuś przypisywać pozycję, to też w moim odczuciu nie jest nic yy, chyba dobrego. Tak naprawdę świetnie, że w Zagłębiu mamy możliwość raz zagrania tu, raz zagrania tu, raz zagrania tu. Słuchajcie, bo nikt jeszcze tego nie wie, kochani, gdzie tak naprawdę kto wystąpi. A ile będzie jeszcze migracji po drodze. Zobaczcie, Piszczek, kochani, był najpierw napastnikiem, w Zagłębiu strzelał tyle bram, że ho, ho, ho. A dzisiaj jest obrońcą, ale jakim obrońcą? Rasowym, jednym z najlepszych i wcale nie strzela goli, halo, halo. Tak bardzo dużo, bo strzela oczywiście bramki, nie? Ale piły jakie tam daje, krosy jakie wali, słuchajcie, są niesamowite. Słuchajcie, dwa zero napisał Buli, gol, brawo W Z L. Mamy drugą bramkę, czternasta minuta, no to cieszy mnie to strasznie. Natomiast słuchajcie, kochani, ja tylko cofnę, z kim my teraz gramy mecz. Żeby tak się stało, ja muszę w tej chwili przelecieć, kochani, wy zobaczcie cudowną okolicę, w tle macie cały czas meczyki. Właśnie w tej chwili gra Gryfów kolejne spotkanie. A my zobaczymy w tej chwili, z kim my gramy. Ja tutaj sobie w tym czacie wpisałem, z kim gramy i wtedy cofam do tyłu.
I zaraz wam powiem, z kim gramy. To jest kolejny mecz po West Ham United, bo dzisiaj naprawdę mieliśmy trudne mecze do zagrania. Także no szkoda tego meczu na trzy dwa z tymi białymi z Trenczyna, bo byśmy naprawdę już byli na pudle. Myślę, że gdybyśmy tamten mecz wygrali, West Ham wygrali, mielibyśmy szansę na y, przywiezienie jakiejś fajnej pamiątki z, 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 ze Słowacji. Natomiast słuchajcie, cofam jeszcze, cofam cały czas czat. Słuchaj, no rzekomo wygrywamy dwa zero teraz, ale w tej chwili chcę to sprawdzić. Ze mną przyjaciel z Gryfowa, który jest dzisiaj ze mną od początku tej transmisji. Natomiast już wam mówię, z kim teraz gramy. Z Trenczynem Białym przegraliśmy, z West Ham wygraliśmy, a teraz gramy z M K S Żylina. Kochani, no kolejny punkt, nie wiem, czy pamiętacie, ale Żylina była w Lidze Mistrzów nie tak dawno. To jest mocny klub ze Słowacji, tak? Także w tej chwili Zagłębie Lubin z Żyliną prowadzi dwa zero. I ten mecz jest o jedenastej pięćdziesiąt. Kolejny mecz będziemy grać, kochani, o trzynastej. Och, to będzie trudny mecz. O trzynastej gramy z Ferencváros Budapeszt, czyli z Budapesztem nie będzie łatwo, bo oni tutaj wczoraj wszystkich ogolili, tylko jedna porażka.
O, z Budapesztem.
Na dziewięć meczy osiem wygrali, jeden przegrali, także mecz będzie trudny. Natomiast w tej chwili gramy z M K S Żylina. Wracam do meczu i do waszych komentarzy na żywo, dlatego że jest szesnasta minuta, czyli zaraz będziemy kończyć nasz film. Ja wiem, że te relacje są długie. Część z was ogląda tylko mecze, kochani Lisków, a część śledzi naszą relację ze Słowacji, dlatego ten materiał idzie poza kolejnością. I teraz uwaga, brawo W Z L, gol, już jest dwa zero. E, Kto trafił w Zagłębiu? Faka, nie wiem. Ważne, że mają dwa zero. Ej, to jest prawdziwa trawa czy sztuczna? Bo jak prawdziwa, to szacun dla Słowaków. E, bo ładna, rozumiem, tak? Słuchajcie, no mamy dwa zero, szesnaście, szesnaście dwadzieścia osiem z Żyliną. Słuchajcie, Żylina e, zdaje się, że była w tabeli przed nami, czyli w tej chwili jak e, e, osiągnie jakiś, jak, jak wygramy ten mecz, to myślę, że może gdzieś w okolice piątego miejsca wskoczymy. Teraz Kuba pisze brawo, jakaś piękna akcja musiała być chyba, tak? Bo nie wiem, skąd się pojawiło brawo. Śledzę te wasze komentarze na gorąco, dlatego że mi w telefonie łatwiej czytać wasze, wasze <laughs> komentarze, łatwiej czytać, kochani, jak oglądać ten skrawek boiska.
Myślałam, że to piłka leci tak.
I na moim telefonie to już jest naprawdę, słuchajcie, taki mały trójkącik tutaj. Może mogę sobie powietrz-, po, powiększyć oczywiście e, o tako, natomiast natomiast e, słuchajcie, ktoś napisał koniec.
Mhm.
Natomiast nie wiem, czy koniec meczu. Nie, no widzę, po prawej jeszcze biegają, chyba że ja mam w tym momencie troszkę opóźnione, opóźnioną transmisję, bo tak może też być. Nie, idę chyba zgodnie z czasem. Także w tej chwili Czekamy jeszcze minutkę. Zdaje się, że dwa zero z Żyliną. Słuchajcie, jeżeli tak będzie, to ja...
A Gutek coś w wszystkich meczach strzelił coś?
Tak, dzisiaj strzelał chyba dwie bramki, dał jakąś asystę. Wczoraj coś strzelał chyba też kilka bramek. No ciężko mi powiedzieć, wiesz. Na pewno z tego, co tu czytam i słucham, rozgrywa dobre zawody. Dlatego, że musisz pamiętać, że jakby... Żeby zagrać dobry mecz, to wcale nie trzeba bramek strzelić, nie? Wiesz o tym, tak? Dlatego, że tak naprawdę wiele rzeczy się składa na to, żeby zagrać dobry mecz. Słuchajcie, pytają, dlaczego Gutek nie gra w Nike nie gra. Słuchajcie, właśnie dlatego, że nie wiemy, jaka tam jest nawierzchnia, dlatego, że my te Nike mamy na nawierzchnię sztuczną.
Kiedy będziecie grać teraz tutaj?
Jako Liski? Z Liskami, tak? No mamy trzy mecze wygrane, nie wiem, gramy każdy z każdym, także przed nami jeszcze tu, kochani, trzy mecze.
Chyba będziecie grać.
Z kim, z kim?
G B T.
Z Giebutowem nie graliśmy jeszcze, nie graliśmy jeszcze z Łużycami Lubań, także jeszcze mamy piękne mecze przed nami. Także, natomiast patrzcie, siedemnasta pięćdziesiąt dwa i teraz uwaga, wydaje się, że to chyba będzie już koniec. E, brawo, jak Zagłębie, taki Wiśle wygranych, słuchajcie. Czyli my wygraliśmy dwa zero, Wisła wygrała dwa zero, gratulujemy serdecznie. Kolejny meczyk gramy o trzynastej. E, ja mówiłem, z kim ten meczyk o trzynastej, tak? Z kim mówiłem? Ludzie, ja już jestem też zmęczony, bo ja z kamerą latam po boiskach od wczoraj. Wczoraj, przypominam, byliśmy w Żaganiu z Nasią. Nasia zagrała e, turniej. O właśnie, z Budapesztem. To będzie trudny mecz, kochani, o trzynastej. Ach, naprawdę trudny. E, kochani, dzięki, że byliście z nami. Cieszymy się bardzo. Liski wygrały dwa zero i Gutek też wygrał dwa zero. No, dzisiaj pomarańczowy im służy. <laughs> Już dwa razy pod rząd. Ostatnio z West Z West Ham wygrał Gutek, z, oczywiście z naszą Akademią Zagłębia i Nasia wygrała z Kudełkiem z, z Liskami. Kochani, do zobaczenia w kolejnym meczyku.